Chcę Państwu pokazać jeszcze zdjęcia z Bornego Sulinowa, o którym wspominałam. To jest jedyny do tamtej pory męski uczestnik, czyli model Franciszek, który naprawdę z wielką przyjemnością brał udział w tych warsztatach, a potem w pokazie mody. Mamy tu Franciszka. Franciszek zresztą zrobił furorę w trakcie swojego występu. A ponieważ ja te występy modowe zawsze łączę z takimi występami, co są występy modowo-kabaretowe, właśnie po to, żeby podarować ten uśmiech. Franciszek czytał wiersz, właściwie nauczył się tego wiersza, wiersz autosatyra pod tytułem Starość i zaczynał właśnie ten wiersz taką strofą. Chciałbym pokochać dziewczynę młodą i przejść się z nią dziką aleją, lecz kiedy patrzę na szklankę z wodą, to moje zęby się z tego śmieją. I tu mamy właśnie przykłady tego, co się działo w Bornym Sulinowie i widać, że rzeczywiście ta zabawa modą może sprawić bardzo dużo radości. Proszę spojrzeć. To są ubrania, tak jak mówiłam, z szaf, niczego nie kupowałyśmy, ewentualnie właśnie było to dosmaczone nakryciami głowy czy różnymi dodatkami. I tu jest cała nasza grupa i jeden, jedyny Franciszek. Pokażę jeszcze zdjęcia z, z Broku nad Bugiem. To są zajęcia, które już dwukrotnie zostały przerwane w związku z kowidem. Jeszcze nas czeka pokaz mody. Nie wiem, kiedy to nastąpi. No, każdy z nas czeka, żeby to wszystko się z powrotem uruchomiło. I tu, tutaj zorganizowałam taką sesję pod tytułem Czerwony dywan, czyli e, przebieraliśmy się w stroje, które będą e, kojarzyły się z takim wieczorowym wyjściem, ale też były fotografie seniorów, tak jak przychodzili normalnie na zajęcia do klubu seniorów. I tu właśnie mamy jedną z uczestniczek, właśnie w tym wydaniu codziennym oraz tam później w czerwonym, na, na czerwonym dywanie, które zastąpiła ten czerwony dywan, zasłonka oczywiście. No i tu seniorka, która już jest po y, przebraniu, po pomalowaniu, bo była tam też pani, która zajmowała się makijażem. I tu właśnie przykłady tych, y, tych zajęć i tej sesji na czerwonym dywanie, które tam żeśmy zrealizowali i mam nadzieję, że uda mi się zakończyć to właśnie pokazem mody. Kiedy? Nie wiemy. Tu właśnie jeszcze Państwu pokazuję te zajęcia z Broku, czyli zabawa właśnie wizerunkiem, zabawa modą, pokazanie, że ten wizerunek można oczywiście zmieniać w zależności od potrzeb i w zależności od okazji. Oraz cała nasza grupa z kieliszkiem szampana, bo to było w okresie właśnie Bożego Narodzenia, czyli też pod kątem Sylwestra. Mężczyzna nie dorasta kobiecie do pięt, jeśli patrzy na nią z góry. No i tu jest gwiazdy na gali, bo tę sesję nazwałam Gwiazdy na gali.